Nie będę pokazywać głowy, znaczy twarzy, bo ja nie mam nic na głowę, żadnej chustki albo czapki. Ale bardzo... O! To jest Obi. Szczeniak. Babci Broni. Chodź tu. Obi. Auto jedzie. Strasznie... Chodzi o to, że jestem w Rajbrocie właśnie. I strasznie mi się podoba ten domek. I ta okolica. Normalnie chciałabym taki mieć. Obi. O, lipa kwitnie, trzeba będzie w Pogwizdowie pozbierać. Coś tam wącha Obi. Obi, pokaż się. No. Także jeszcze nagram z Dominicznej Góry. Bo tam jest jeszcze piękniej. Ja pamiętam, tam raz byłam. Mówię wam magicznie. A zobaczcie w opisie, bo tam polecę kanał takiej Turczynki. Mówię wam, świetna. Nawet dwóch Turczynek. Świetne krawcowe.